Nikt nie może mnie dziś zobaczyć. Muszę się ukryć. Boję się. Witam was wszystkich bardzo serdecznie i dziś opowiem wam o najbardziej pechowym dniu w moim całym życiu. Wagary to był beznadziejny pomysł, a wszystko zaczęło się tak. Byłam już w szkole, ściągnęłam czapkę, a nawet rozwiązałam buty. Kiedy nagle sobie przypomniałam, że nie odrobiłam zadań z matematyki. Świat zawirował mi przed oczami. Nie! Co robić, co robić? Jak dostanę pałę, będzie przypał na maksa. Podjęcie decyzji jest naprawdę trudne. Podpowiedzcie, co robić. Iść na lekcję i dostać jedynkę, czy uciec ze szkoły? Napiszcie mi szybko tam na dole w komentarzach. Czy to prosty wybór? Nie wiem. Ja długo ze sobą walczyłam. A jak mama się dowie, przecież ona się wścieknie. A może wcale nie, przecież nie musi się dowiedzieć, bez przesady. Na pewno się dowie. Boję się, to ją zabije. Nie, to będzie ekstra przygoda. Zero lekcji, super luz. Ja naprawdę nie wiedziałam, co robić, ale strach przed jedynką wygrał. Tylko jak wymknąć się niezauważalnie ze szkoły? To było naprawdę trudne zadanie. Szkoła jest jak dżungla pełna dzikich stworów. Muszę omijać dyrektora, nauczycieli, panią woźną i oczywiście innych rodziców. To nie jest łatwe, muszę mieć oczy szeroko otwarte. Właściwie uszy też. Moje wyrzuty sumienia gdzieś zniknęły. Zapowiada się super dzień. Nie muszę siedzieć w szkole. Co by tu porobić? Muszę ruszyć w miasto. Nigdy nie jeździłam MPK, ale to nie może być trudne. Tylko którędy jedzie się do centrum?
Zaczynam się martwić, czy ja wiem, gdzie jadę? Halo, halo, czy leci z nami pilot? Czy on mnie rozpoznał? Czy już wie, że uciekłam z lekcji? Czas wysiadać. Uf, nareszcie jestem w galerii handlowej. Ukrywanie, czas zacząć. Ta galeria jest taka ogromna, a ja taka mała, samotna. Trochę się boję, ale nie mam wyjścia. Ukryję się w tłumie. Tu mnie nikt nie znajdzie. Przywitajcie mrocznego rycerza. Przywitajcie nową uczennicę Biedronek. Ciekawe, co dzisiaj grają. O, jak wytresować smoka, muszę na niego pójść. Kino to świetny pomysł, jest tam ciemno, więc nikt mnie nie zauważy i przeczekam lekcję. I nie mogę zapomnieć o popcornie. Mniam, mniam, mniam. Dobra, ruszam po popcorn. Du, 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 du. Połyka się mały popcorn.
Życzę udanego seansu.
Co by tu obejrzeć? Mama! Muszę się ukryć. Dobra, biegiem szybko, przynajmniej mam popcorn. Jezu, jeszcze to wywaliłam praktycznie cały popcorn. Ale mam pecha, bilety się zmarnowały, a popcorn stracony. Muszę zmienić miejscówkę, jadę dalej. Czy to nie jest najpiękniejsze miejsce na świecie? Cisza, spokój, ptaki. Prawie nie ma ludzi, po prostu bajka. Mogę karmić kaczki, spacerować, wdychać świeże powietrze. Jak to pięknie! Nie ma to jak mały spacerek. Ja mam taki super dzień, a wszyscy się nudzą na lekcji. Współczuję im. Zaczyna się robić zimno, a ja dziś nie jadłam obiadu. Jestem strasznie głodna. Muszę tu zostać, bo jak się dowiedzą, że uciekłam, to po mnie. No cóż, jakoś wytrzymam. Do końca lekcji jeszcze kilka godzin.
Ciekawe, co tam w szkole, minęło już sporo czasu i robi się dosyć nudno. Muszę sprawdzić, czy zostały mi jakieś grosze na przekąskę. Na jedną przekąskę starczy. Patrzcie, starczyło na gumy. Wypadły. Jestem naprawdę zmęczona, do końca lekcji jeszcze 3 godziny. A ja przecież nie mogę wcześniej wrócić do domu. Wiecie co, na początku wagary są fajne, a teraz to dramat. Chodzę sama jak jakiś dziwak, zaczynam żałować tej ucieczki. Jedynkę w szkole zawsze można poprawić. A teraz co będzie, jak mama się dowie?
Co tu robisz, dziewczynko?
To był fatalny pomysł, zaczepił mnie jakiś obcy człowiek. Nie wiem, czego chciał. Nigdy więcej już nie ucieknę ze szkoły. Przecież to wcale nie jest bezpieczne, boję się. Naprawdę się boję, w ogóle o tym nie pomyślałam. Ten facet wciąż tu się kręci, co ja mam zrobić? Przecież samotna dziewczynka na wagarach wcale nie jest bezpieczna. Boję się strasznie, a jak zostanę porwana? Albo ukradnie mi plecak? Nigdy, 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 nigdy więcej samotnych wypraw. Gdzie jest ten pan? Boję się. Nie, znowu tu jedzie. Gdzie mam się ukryć? Przecież nie mogę tu nocować.
Gdzie to dziecko?
Oki, już pułapka prawie gotowa. Jeszcze tylko piasek.
Co ona tam robi? Cześć, dziewczynko. Co ty tu sama robisz?
Mama!
Amelka, co ty tu robisz?
Wiecie co? Cieszę się, że spotkałam mamę, bo wreszcie byłam bezpieczna. Mama umówiła się z Piotrkiem na spacer, a ja wpadłam jak śliwka w kompot. Chcecie się dowiedzieć, jak to się skończyło? Tak to się skończyło. Przez miesiąc muszę szorować dom. I jeszcze do tego musiałam przeprosić wychowawczynię. Mama przez 3 dni się do mnie nie odzywa, oczywiście po tym, jak przestała krzyczeć. Mama była wściekła, a ja bardzo tego żałuję. To było bardzo niebezpieczne i głupie. Nigdy więcej nie ucieknę z lekcji. A wy byliście kiedyś na wagarach? Napiszcie tam na dole w komentarzach. Na dziś to już wszystko. Wpadajcie na mojego Instagrama, na którym jak będzie 1000 obserwujących, to będzie konkurs z nagrodami. Oczywiście zostawcie łapencję w górę, zasubskrybujcie i zostawcie dzwoneczek. A teraz już muszę się z wami żegnać. Pa!